Cześć widzowie, witam Was w kolejnym odcinku testowo-narzędziowym. Przyszła do mnie długo wyczekiwana paczka od firmy SŁOWIK. Paczka z poziomicami. Firma SŁOWIK, bardzo dobrze mi znana firma, jedna z najlepszych firm produkujących poziomice, polska firma zaznaczmy. Korzystam z ich poziomic już od dłuższego czasu, a tym razem sprawili mi taką niespodziankę i przesłali tą oto paczkę. No i mamy tutaj kilka poziomic, dzięki którym będziemy mogli sprawdzić, czy na naszej budowie wszystko idzie zgodnie z planem, czy wszystko jest pod odpowiednimi kątami, z odpowiednimi spadkami, no i czy wszystko jest proste. Jak widzicie, mam tutaj tą dużą poziomicę dwumetrową. Za chwilę też ją sobie obejrzymy. 200 cm, łata murarska. Do wszystkich prac typowo właśnie murarskich jest niezbędna. Mamy też 120 cm poziomicę magnetyczną. Parametry to jest 600 gramów na metr, 0,3 mm na metr. Taka jest odchyłka tutaj. Oczywiście wszystko na tym patencie. Poziomice wykonane są naprawdę solidnie i porządnie. Są uchwyty, są też, zobaczcie, jak jest wykonane zakończenie tej poziomicy. No to za moment Wam też porównam do takiej taniej, prostej marketówki, ale tak naprawdę no nie ma co tutaj porównywać. Jeśli chodzi o tą pomarańczową poziomicę 150 cm, no to ona ma tutaj jeszcze fajny patent. Zobaczcie, spadki. Spadki do 2%. Na libelce są zaznaczone te dwie linie. No i dzięki temu możemy bardzo precyzyjnie wyznaczyć spadki, na przykład pod płytki czy garaż. No szkoda, że nie miałem tego, jak budowaliśmy, jak robiliśmy wylewkę pod garaż. Z ciekawostek taka mała, magnetyczna poziomica. Powiem Wam, że sprawdza się rewelacyjnie. Ja już praktycznie tylko z niej korzystam. Do szybkich, prostych pomiarów. Bardzo czytelna. Odczyt jest szybki. Możemy sobie postawić. Ona też jest magnetyczna, więc do metalowych przy spawaniu się bardzo dobrze sprawdza, że tam, gdzie chcę sprawdzić, czy wszystkie kąty są 90 stopni zachowane, no jest niezastąpiona. Poręczna, lekka, zmieści się do pasa, także no, tą poziomicę akurat naprawdę wykorzystuję bardzo, bardzo często. Jeśli chodzi o miarki, no to też zobaczcie na taką klasykę. Jest to miara tradycyjna, rozkładana, dwumetrowa.
Ale ma tutaj fajne wcięcia. Rozkłada się super, no i jest mega sztywna. Dzięki czemu no, te pomiary są naprawdę dokładne. Mimo tego, że posiadam na budowie jeszcze te wszystkie nowinki laserowe, dalmierze laserowe i tego typu narzędzia, no to taka miara jest też niezastąpiona, pozwala bardzo dokładnie sprawdzić odległości. Tutaj wiemy, że nic nam się nie przesunie w porównaniu do tego, jak na przykład jest miara taka rozwijana. No i mamy jeszcze taki tak zwany kąt 90 stopni, bardzo przydatne urządzenie na budowie. Ten akurat to jest 80 na 50 cm z dokładnością 0,057 stopnia, czyli 1 mm na metrze. Bardzo dokładny sprzęt, pozwala sprawdzić, wyznaczyć kąt prosty 90 stopni. No i taki przymiar rewelacyjnie sprawdza się na budowie. Co my tutaj jeszcze mamy? No, mamy jeszcze takie ołówki i tutaj szczerze powiem, że nie wiedziałem, że jest ich aż tyle rodzajów. Do szkła i metalu, do kamienia o twardości 6H, stolarski o twardości HB i do mokrych powierzchni. Także na wszystkie rodzaje powierzchni jesteśmy przygotowani z takimi ołówkami. Bardzo solidne, trwałe. Warto sobie domówić do zamówienia, ja to zawsze robię. No i to sprawdzimy sobie pierwszy pomiar, tą ścianę. Tu już mamy wykończoną jedną ze ścian, więc sprawdźmy sobie, jak to wyszło. No, jesteśmy w oczku, także tutaj jest wszystko ok. Możemy sobie też sprawdzić od razu. Tutaj montowałem niedawno taki regał. Może minimalnie w lewo można by było to poprawić, ale też nie jest najgorzej. No i teraz jeśli byśmy chcieli na szybko sprawdzić, no to mamy też tą naszą małą poziomicę magnetyczną. No i pomiar jest dokładnie taki sam, więc tym maleństwem możemy też bardzo szybko sobie na szybko coś pomierzyć. Zobaczcie tutaj na przykładzie właśnie tej szafy. No tutaj to już jesteśmy na granicy praktycznie, więc stolarz troszeczkę tu mógł się poprawić. Łata murarska z uchwytami. Dla jeszcze większej wygody łata murarska z praktycznymi uchwytami. Długość 200 cm pozwala na komfortową pracę nawet przy dużych powierzchniach. Dzięki uchwytom praca jest stabilna i mniej męcząca. Jest to idealne rozwiązanie dla fachowców, którzy cenią ergonomię i precyzję.
Poziomica magnetyczna 120 cm. Jest to świetny wybór dla każdego, kto pracuje z metalowymi konstrukcjami. Dzięki mocnym magnesom poziomica pewnie trzyma się stalowych elementów, umożliwiając precyzyjne ustawienia bez konieczności dodatkowego mocowania. To narzędzie, które znacząco przyspiesza i ułatwia pracę na budowie czy w warsztacie. Poziomica malowana pomarańczowa to solidna 150 cm poziomica. Dzięki wyraźnej podziałce i precyzyjnie skalibrowanym libellom umożliwia szybkie i dokładne sprawdzenie poziomu i pionu. Każde z tych narzędzi to gwarancja solidności i niezawodności, niezależnie od tego, czy budujesz, remontujesz, czy po prostu lubisz mieć w warsztacie sprzęt, na którym możesz polegać. Tytułem podsumowania, no jeśli chodzi o te poziomice, to tak jak widzieliście, w warunkach budowlanych spisują się rewelacyjnie. To jest jakość, na której można polegać. 100% pewności pomiaru. Zawsze jesteście pewni, że no, to urządzenie Wam tego nie przekłamie. Więc jeśli byście byli zainteresowani, to ja linka do tych poziomic, do tych sprzętów zostawię Wam w opisie. No i te poziomice możecie też znaleźć w większości marketów budowlanych. Ja ostatnio widziałem je na przykład w Castoramie, więc jeśli nie chcecie zamawiać przez internet, no to możecie zawsze zakupić gdzieś sobie lokalnie.